Najlepsze antyfakty w internecie.
Witam w kolejnym materiale na kanale Antyfakty, ze mną Łukasz Magical.
Witam ponownie.
Zmęczony walką?
Bardzo.
Z nami jest prezes Prime'u Tomasz Bezrąk, który powiedział, że cios nie wyjdzie do walki. Prawdopodobnie było tak, czy ja wiem, że tak było, nieprawdopodobnie, że cios przyszedł z odręcznie napisanym na papierku nowymi warunkami, które przedstawił w federacji, gdzie wygórował swoje wynagrodzenie, gdzieś tam chciał nowe dostać, jakieś niewyobrażalnie wysokie. Tak było, potwierdzasz?
Tak i krótko mówiąc pierdolił z walki.
A kiedy się dowiedziałeś, że nie będzie tej walki?
Jak stałem już na scenie u góry prawie.
Czyli dosłownie, nie wiem, na 4-5 minut przed walką dowiedziałeś się, że jej nie ma.
Tak, już miałem rozgrzewkę, już stałem na schodach, już miałem wychodzić.
Jesteś cały oklejony, tak? Jesteś przygotowany.
No rękawice już wszystko miałem i się dowiedziałem, że mój przeciwnik uciekł. Ten chłopak w ogóle nie ma zasad, tak jak mówiłem, jest wielkim farmazonem.
Dobra, jakie emocje ci towarzyszyły, jak już wychodziłeś, byłeś głodny tej walki, byłeś, wiesz, pełen emocji i dowiedziałeś się, kurde, Łukasz, nie walczysz, bo cios po prostu zwiał.
Ogólnie zanim podpisałem umowę, tak myślałem, że tak będzie. Ale myślałem, że ma jakieś jaja, tak kozaczył.
Ale myślałeś, że szybciej ucieknie, czy?
No nie, no myślałem, że jakieś jaja ma, bo by mógł wyjść i odklepać. On taka ciota, że uciekł, no.
Przynajmniej kasę by zarobił, nie?
No a teraz będzie na minusie bardzo.
No dobra, a myślisz, że dlaczego nie wiem, wygórował te swoje wynagrodzenie, cały czas je podbijał, bał się ciebie?
Od paru tygodni ciągle coś wymyślał, żeby uniknąć walki i się obsrał.
No co na przykład wymyślał?
Bo miałem się bić w boksie, nie? I w K1. Potem mówił, że ma kolano chore, to chce w boksie. Potem dostał tą lepę ode mnie, to powiedział, że chce MMA. I ja nie chciałem MMA, ale wczoraj się zgodziłem na jego warunek, żeby doszło do walki. I uciekł, no, ciota.
Rozmawiałem też z Danielem. Daniel powiedział, że jest daleko od tego, żeby podpisał umowę tej federacji.
No, w sensie Daniel, no nie wiem.
No, żeby walczył, no. Że jest daleko od tego.
No to już jego decyzja, nie moja, ja za niego nie odpowiadam. Ja piszę swoją historię i zobaczycie mnie na kolejnej gali.
A nie było tutaj tematu zastępstwa jakiegoś na szybko? No wiadomo, że to było 3-4 minuty szybciej. Raczej 3-4 minuty.
Nie, nie było.
Nie dało się tego zorganizować?
Nie.
Chciałbyś coś jeszcze powiedzieć Adrianowi Ciosowi?
Że chuj mu w dupę ogólnie, za to wszystko.
A myślisz, że to była jego decyzja, czy to była decyzja Amadeusza Ferrariego, żeby on nie walczył i Trumana?
Nie, to cała ekipa to wielkie farmazony są, to tam różnie bywa.
Okej.
Już mam w dupie tą dramę, już ją kończę i nie chcę już o niej słyszeć.
Czyli już walki drugiej nie dasz Ciosowi, nie możliwości.
Ogólnie bym wyszedł z nim do walki, ale wiem, że nie wyjdzie i za to wszystko, co zrobił, nie ma zasad, mu nie dam walki już.
Dzięki. Dzięki.
Najlepsze antyfakty w internecie.